11 listopada. No dla Polaków jest to wielkie święto, wielkie wydarzenie, wielki dzień, bo przecież Polska powstawała po 123 latach niewoli jako wolny kraj. Trudny był to czas. Trzy zabory, inne systemy kulturowe, organizacyjne, państwowe, samorządowe. To wszystko trzeba było scalić, wszystko ruszyć, do życia powołać. I to, co było wbrew niektórym osobom mówiącym, że w Polsce przedwojennej było czy źle, czy biednie, to był moim zdaniem cud, nie tylko gospodarczy, polityczny, społeczny, kulturowy, że udało się to wszystko zrobić, że Polska w 1939 roku, w chwili, kiedy wybuchła tragiczna II wojna światowa, była krajem wolnym, zamożnym, dość zamożnym, z mocnym pieniądzem. Wybudowany Gdynia, wybudowana, nowe miasto portowe, centralny okręg przemysłowy. Zaczynało się ludziom żyć dostatnie. Trzeba ten okres wspominać, trzeba o tym wiedzieć. Polak musi wiedzieć, jak było, w jaki sposób zdobywało się tę wolność, żeby wiedzieć, co teraz należy robić. Wystarczy wspomnieć, że przecież my jesteśmy teraz po II wojnie światowej już wiele lat, a od czasu odzyskania niepodległości na nowo od 1989 roku. I tak niewiele się zmieniło. I z żalem myślę o tym, że mogłoby być w Polsce może znacznie lepiej, gdybyśmy mieli takich przywódców, jakich mieliśmy wtedy. Daj Boże, módl się o to, może to się zmieni. I po tej refleksji <laughs> samo nasuwa się pytanie, co by się stało i jakie czyny by podjął marszałek, gdyby nagle pojawił się, że gdyby wstał z grobu i gdyby na pewno, tego jestem pewien, że ojczyzna by go przyjęła serdecznie i że wodzem by został. Od czego by zaczął, jak by postąpił, jak by ruszył do organizowania życia w Polsce, jakie czyny. Nie jestem w stanie tego odpowiedzieć, ale radzę wam, kochani, pomyślcie, co by można było i jak marszałek Piłsudski mógłby postąpić.
Witam Państwa na uroczystości patriotyczno-religijnej z okazji 95. rocznicy odzyskania niepodległości. Przedstawiciele powiatu i miasta złożyli wiązanki kwiatów przy obelisku Sybiraków, grobie nieznanego żołnierza i pod tablicą marszałka Józefa Piłsudskiego w Kaplicy Pamięci Narodowej. Za chwilę druga część tej uroczystości. Głównymi organizatorami są Starostwo Powiatowe, Urząd Miasta, 25. Brygada Kawalerii Powietrznej, Rada do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych przy Staroście Tomaszowskim oraz Związek Piłsudczyków. Oprawę muzyczną zapewnia Orkiestra Ochotniczej Straży Pożarnej w Smardzewicach pod batutą dyrygencką pana Wiesława Iskry oraz chór Uniwersytetu Trzeciego Wieku prowadzony przez pana Łukasza Borońskiego. Bezpieczeństwo uczestników uroczystości zapewnia Komenda Powiatowa Policji w Tomaszowie Mazowieckim. Naszą uroczystość rozpoczynamy hymnem narodowym.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy.
Panie pułkowniku, dowódca kompanii honorowej porucznik Jaśkowski melduje kompanię gotową do obchodu Święta Niepodległości.
Czołem, żołnierze! Czołem!
Szanowni zebrani, świętujemy dzisiaj 95. rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. Pamiętny dzień 11 listopada 1918 roku jest jednym z najważniejszych, jeśli nie najważniejszym dniem w historii naszego kraju oraz przełomowym momentem dla politycznego układu w całej Europie. Nasza ojczyzna ponownie weszła do grona państw niepodległych i stała się znów ich poważnym partnerem politycznym i gospodarczym. Zanim to nastąpiło, przez 123 lata pozbawiona była suwerenności i wolności. Jednak w społeczeństwie polskim nigdy nie ustawała wiara w odzyskanie wolności. To największe pragnienie Polaków wzmagane było dodatkowo przez patriotyzm i ogromną nadzieję na życie w niepodległym państwie. Gdy w 1917 roku został obalony carat, a rok później nadszedł kres I wojny światowej, sprawa Polski została w Europie zauważona i stała się problemem międzynarodowym, zyskując uznanie i poparcie nie tylko wielu krajów europejskich, ale nawet prezydenta Stanów Zjednoczonych. Wszystko potoczyło się błyskawicznie. 7 października 1918 roku Rada Regencyjna ogłosiła niepodległość Polski. W tym samym miesiącu funkcjonowały już zalążki władzy państwowej w postaci Rady Regencyjnej w Warszawie, Polskiej Komisji Likwidacyjnej w Krakowie, Rady Narodowej w Cieszynie i Tymczasowego Rządu Ludowej Republiki Polskiej w Lublinie. 10 listopada 1918 roku do Warszawy przybył komendant Legionów Polskich marszałek Józef Piłsudski, uwolniony przez Niemców z więzienia w Magdeburgu, w którym był internowany od lipca 1917 roku. 11 listopada marszałek Józef Piłsudski już jako naczelnik państwa przejął władzę i dowództwo nad polskimi siłami zbrojnymi. Tego samego dnia wojska niemieckie zaczęły wycofywać się z Królestwa Polski, a w nocy rozbrojono niemiecki garnizon stacjonujący w Warszawie. 14 listopada Rada Regencyjna przekazała swe uprawnienia marszałkowi Józefowi Piłsudskiemu.
Cóżeś ty za pani, że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani.
Przedstawiciele władz miasta Tomaszowa Mazowieckiego na czele z przewodniczącym Rady Miasta panem Stanisławem Stańdą i zastępcą prezydenta panem Waldemarem Wędrowskim.
Jednym z pierwszych symboli wolności był biało-czerwony sztandar powiewający na Zamku Królewskim. Dzień 11 listopada został ogłoszony oficjalnym świętem państwowym ustawą Sejmu Rzeczypospolitej 1989, kiedy znów przywrócił to święto Sejm Rzeczypospolitej Polskiej.
1792 rok, 1795, wojna Rzeczpospolitej z carską Rosją. Rok 1794, powstanie kościuszkowskie. Rok 1795, 1918, 123 lata niewoli, rozbiór Polski przez Rosję, Prusy i Austrię.
W dzisiejszych czasach nie jest łatwo być patriotą. Harcerki i harcerze od zawsze pełnili służbę ojczyźnie. Hufiec Tomaszów Mazowiecki Związku Harcerstwa Polskiego bierze udział w sztafecie po Ogień Niepodległości. Sztafeta po Ogień Niepodległości została zainicjowana przez harcerzy z Hufca Zgierz w 2000 roku na wzór międzywojennej tradycji. Wtedy to młodzi ludzie biegli do Kostiuchniówki na Ukrainie z krakowskich Oleanardów, miejsca wymarszu pierwszej kadrowej. Na cmentarzu legionowym w polskim Lasku Kostiuchniówka zapalili ogień i nieśli go do Krakowa. Sztafeta harcerzy Związku Harcerstwa Polskiego co roku przywozi ogień niepodległości do Warszawy. Druhny i druhowie przekazują ogień niepodległości harcerzom i instruktorom, władzom państwowym oraz kościelnym podczas wielu spotkań związanych z uroczystościami obchodów dnia 11 listopada. W dniu wczorajszym delegacja harcerek i harcerzy z Hufca ZHP Tomaszów Mazowiecki w Warszawie w obecności prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej odebrała ogień niepodległości, aby zapłonął on także w Tomaszowie Mazowieckim oraz na terenie całego powiatu Lubochni, Ujeździe czy Żelechlinku. Ogień niepodległości ma ochronić od zapomnienia pamięć o bohaterach i wydarzeniach, które wpłynęły na odzyskanie przez naród polski niezawisłego i wolnego państwa. Czuwaj, tomaszowscy harcerze.
Kładłam ja ci, idącemu w bój, białą różę na karabin twój. Nimeś odszedł, mój Jasieńku, stąd, nimeś próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiął.
Związek Inwalidów Wojennych Rzeczypospolitej.
Nimeś odszedł, mój Jasieńku, stąd, nimeś próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiął. Już przekwitły pęki białych róż. Że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani, chłopcy malowani. Sami wybierali.
Otwieraj, nie bój się, to czwartacy, otwieraj, nie bój się, to czwartacy.
Otwieraj, nie bój się, to czwartacy, otwieraj, nie bój się, to czwartacy.
Powiatowa Komenda Policji w Tomaszowie.
Przyszliśmy napoić nasze konie.
Za wami piechoty całe błonie, za wami piechoty całe błonie. Za wami piechoty całe błonie, za wami piechoty całe błonie.
Proszę pana porucznika Adama Kuchtę o poprowadzenie apelu pamięci przy udziale Kompanii Honorowej 25. Brygady Kawalerii Powietrznej pod dowództwem porucznika Mariusza Jaśkowskiego. Pocztem sztandarowym dowodzi pan porucznik Mariusz Kupis.
Kombatanci i weterani walk o niepodległość Rzeczpospolitej, mieszkańcy ziemi tomaszowskiej, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. Stajemy dziś do uroczystego apelu przy pomniku Legionistów Piłsudskiego w Tomaszowie Mazowieckim. Sięgamy do skarbnicy dokonań naszych walecznych przodków. Wołam idących szlakiem ku niepodległości kosynierów generała Tadeusza Kościuszki, legionistów generała Jana Henryka Dąbrowskiego, wiarusów księcia Józefa Poniatowskiego, podchorążych bohaterów Nocy Listopadowej oraz powstańców listopadowych i styczniowych. Stańcie do apelu!
Siema! Ładu! Salwo! Pa! Ładu! Salwo! Pa! Ładu! Salwo! Pa! Zabezpiecz! Broń! Kompania, spocznij!
Zapraszam Państwa do Mazowieckiej.
Cóż ci teraz dam, Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej. Cóż ci teraz dam, Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny.